Są raniuszki, są raniuszki. Nie. Sikorka. Ale wyraźnie je słychać.
Mhm. One w stadach żyją z sikorkami.
O, jest raniuszek. I drugi. Ale cudne.
Nie strasz ich może, co?
Słyszę, gadają?
Mhm.
Ale to nie są te z tymi śnieżno-białymi główkami.
Mm-mm. Tamte były wtedy, to są krzyżówki.
Ale dzióbek wyciera antenę.
Ten ze śnieżno-białą główką to jest odmiana Europejkus.
Boją się. Mam wrażenie, że one jednak bardziej sikorek się boją. A jest ze śnieżno-białą główką. Cała chmara przyleciała. Ale wyciągnął kawałek wielki. Są jedne i drugie.